Witam wszystkich serdecznie, z tej strony wasz ulubiony grafik. Jeżeli mnie nie znacie, to mnie poznacie, ponieważ w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak powstała nowa grafika, nowa animacja, nowy rysunek dla Kruszwila albo dla Disco Marka, jak zwał, tak zwał, do jego nowego kawałka Wesele. I słuchajcie, od razu powiem, że jest to animowany rysunek, więc trochę się będzie działo, trochę tutaj się wydarzyło. Mogę być lekko niewyspany, bo trzy zarwane nocki pod rząd to jest jednak kombos. Dla moich widzów Passepartout, czyli symulator artysty, w którym malujemy obrazy, będzie jutro o 16:30 w sobotę, a wszystkich nowych potencjalnych widzów witam serdecznie na pokładzie. Mam nadzieję, że będzie wam dobrze w naszych skromnych progach, ugościmy was sążnie, więc zapraszam do zostawienia subskrypcji, bo do końca wakacji lecimy po 100 tysięcy subów. Wierzę, że nam się uda, jeżeli pójdziemy w to wspólnie. Na stoka będzie wiele konkursów, swoją drogą dzisiaj kończymy konkurs na fotel Diablo za 9 stówek, plus będzie potężny projekt, w sumie projekt mojego życia, wielki animowany Draw My Life, w którym dowiecie się naprawdę wszystkiego o mnie. Ale bez zbędnego gadania, dawno nie było making offów, więc zaczynamy! Powiem wam tak, słuchajcie, dawno nie pracowałem już na tak wysokich obrotach, ponieważ na cały projekt miałem kilka dni, przy czym był to dosyć skomplikowany projekt, bo jest to, powiem wam tak, od Marka dostałem instrukcję, że ma być to obraz wesela, w którym ma on jako pan młody tańczyć z panną młodą. Jednakże miałem ustawić tak pannę młodą, żeby nie było widać jej twarzy, przynajmniej tak sobie to ubzduraliśmy. Po czym miałem dodać tłum ludzi z tyłu, tam około 20-30, nie wiem ile jest tych osób dokładnie, ale trochę mi zajęło rozplanowanie tego. Oczywiście posiłkowałem się fotkami z wesela, które gdzieś tam moja siostra kiedyś robiła, więc miałem do nich prawo, moja siostra jest fotografem. Oczywiście posiłkowałem się też fotkami z gromadzeń, z Pinteresta, z Pixabaya głównie, bo z Pixabaya są darmowe. Parę zdjęć tłumu ze stoka zakupiłem, żeby to wszystko sobie skomplementować, skompletować. To jest to słowo, którego szukałem w Photoshopie, zrobić sobie photobasha, żeby po prostu ponaklejać ludzi, porobić sobie całość, żeby zrobić sobie jakąś taką koncepcyjną grafikę, na której później mógłbym pracować w Adobe Animate, ponieważ tak to wyglądało. Najpierw zrobiłem sobie koncept mniej więcej zdjęciowy. Oczywiście nie poklejałem, nie sklejałem wszystkiego na chama, ale poukładałem sobie ludzi dookoła, wiedziałem mniej więcej gdzie, kogo, jak i w jaki sposób narysować. Zaszkicowałem sobie wszystko. Chyba nie będę wam pokazywał etapu szkicowania i tego pierwszego zarysowywania, bo to by za długo trwało, więc prawdopodobnie teraz od razu line artuję, ale opisuję wam w tle, jak ja to zrobiłem do tego stopnia, w którym teraz widzicie to na ekranie. Także był mocny fotobash, posklejanie fotek, przeszkicowanie na oko mniej więcej, przeniesienie z jednego na drugie. Jeżeli chcieliśmy, żeby te pozy były wiarygodne, więc nie mogłem sobie tego z głowy wymyślić, musiałem mieć modeli, musiałem mieć wzory, tak jak mówię, które zakupiłem bądź które otrzymałem za darmo od fotografa. Jeżeli chodzi o tło, tutaj przekombinowałem trochę, po prostu wpisałem sobie jakieś imprezownie, jakieś kluby, ponieważ gdzieś się utarło w mojej głowie, jestem prostym chłopakiem, na kilku weselach byłem. Najlepsze wesela, nikt mi nie powie, że nie są właśnie gdzieś na przedmieściach, na wsiach tak naprawdę, bo tam się ludzie potrafią najlepiej bawić. I takie sale są przeważnie udekorowane takimi właśnie zwisającymi z góry, nawet nie wiem jak to nazwać, takimi ribbonami, ale to jest jako wstęgi, jakieś takie wstążki, o. I przeważnie są one w kolorach złotych, różowych, takich tam bajeranckich. My postawiliśmy na bogactwo, na majestatyczność, więc dałem złoto-czerwone elementy, które tam upiększyły potem całe tło, więc dałem te ribbony zwisające te wstęgi. Ja dodałem taki okrąg, taką lampę, która była albo jakimś reflektorem, albo jakąś kulą LEDową. Jak zwał, tak zwał, co sobie w tym zobaczycie, to zobaczycie.
Wiedziałem już na tym etapie, że będziemy to musieli zanimować, więc chciałem zrobić jakieś źródło światła, które będzie nam rozbłyskiwać po całym ekranie. Oczywiście wszystkie postaci zarysowywałem w ten sposób, że były one ubrane w garnitury, jakieś tam sukienki, jakieś, nie wiem, bluzeczki na ramionczkach, suknie, jakieś spodnie, no standardowy, elegancki strój. Nawet nie tyle mega ultra weselny, co taki bardzo, nie wiem, wypadowy po prostu, nie? W sensie, wiecie, jak chodzą ludzie. Zresztą mogłem narysować samych młodych osób, więc było tam trochę starszych osób, troszkę grubszych, trochę większych, taki tam jeden koleś stoi z lewej strony, tutaj z tej strony naszej pracy, taki naprawdę masywny, że jego garnitur zasłania nawet z dwie czy trzy postaci, bo chciałem zrobić kontrast, żeby to przykuwało wzrok, żeby to było ciekawe i bardzo, bardzo podoba mi się pani, którą narysowałem z lewej strony, czwartą od lewej strony, która stoi jak taka naprawdę, jak taki boss, nie? Oczywiście mówię o moim rysunku, więc to sobie mogę obrażać, jak tylko chcę. Do żadnej osoby nie mam żadnych pretensji, bo to jak ja narysowałem, to już jest tylko i wyłącznie moja sprawa i moja wina. W każdym razie nie starałem się jakoś mega zajebiście oddać wielu rzeczy, wielu aspektów anatomii i tak dalej, bo w trakcie rozmowy z Markiem, kiedy dosłałem mu szkice, kiedy już dosłałem mu line art, pytałem się go, słuchaj, robimy im twarze, bo to będzie takie trochę nudne, bo on mówił, że w sumie możemy rozmazać całe tło z tyłu, olać tych ludzi, ważne, żeby się skupić na panu młodym i pani młodej, jakby w samej swojej prostocie, w samym tym tańcu. I tak sobie pomyślałem, dobra, zróbmy coś mega dziwnego. Olaliśmy dodawanie twarzy. <laughs> No, Łukaszek wpadł na lepszy pomysł. Jako że La Casa de Papel jest teraz popularne, czyli Dom z papieru jest dosyć popularny w Polsce, jakoś mi gdzieś z tyłu głowy zadzwoniło, może dodamy im maski, ale nie chciałem dodawać im maski faktycznie te filmowe, tego malarza, bo to byłoby głupie, to byłoby zbyt jakby into, kurczę, serial, więc stwierdziłem, że dodamy maski takich psychopatów po prostu białe, z prostą twarzą, z wyciętymi tylko oczami. Powiem wam szczerze, że na początku Marek był taki, ale potem się przekonał, <laughs> zrobiliśmy ten temat. Pododawałem te maski na każdą z postaci i nagle ci ludzie z takimi dziwnymi układami ciała, z takimi powyginanymi rękoma i tak dalej. Chciałem to popoprawiać, chciałem dodać wszędzie ładne palce i tak dalej, bo wiecie, że potrafię to zrobić. Jeżeli nie widzieliście moich takich profesjonalnych i anatomicznie poprawnych wykonanych prac, zapraszam na Instagram Prozure Rysownik, bo tam jest dużo, dużo prac, raczej takich anatomicznych, ale tutaj zależało mi na tym, żeby one były powykrzywiane, żeby te paluchy i dłonie były takie, wiecie, powykręcane, bo to miało być mega dziwnie durnowate i takie wręcz pojadające postaci. Z tego względu, że potem w animacji jeszcze miałem ich zaciemniać i one miały tak z tego cienia wychodzić jakby do ekranu, ponieważ zobaczycie, co się wydarzy zaraz. Kiedy miałem już cały zarys, proste tło, oczywiście jakaś wnęka, chciałem taką zrobić jakby wgłębioną scenę, tam gdzieś może być DJ-ka za nimi. Nie widać tego, bo tak jak mówię, zasłaniają to państwo młodzi, ale sam pomysł był dosyć dobry. Powiem wam tak, kiedy line art i kolorowanie miałem gotowe, bo kolory dodawałem też w Adobe Animate, z tego względu, że jest to program wektorowy, raz. Dwa, można sobie to fajnie podzielić na symbole, pododawać, pozapisywać jako symbole i symbole wygenerować. Trzy, mogłem sobie to wszystko pociąć na elementy, czyli państwo młodzi, Lewa strona tłumu, prawa strona tłumu, tło, cieniowanie, wrzucany cień pod tłem, który dodałem na końcu, bo zobaczcie, że przez cały making of nie będzie cienia pod ludźmi, ale naprawiłem to, zauważyłem to. Światło, te wstęgi, wszystko sobie podzieliłem na segmenty, wrzuciłem wszystko do Photoshopa, zacząłem cieniować. Oczywiście dwustopniowy cień, mój prosty sposób na cieniowanie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja cieniuję w ten sposób, sprawdźcie sobie poradniki, jak cieniować w Photoshopie i jak rysować w Krita od A do Z, tak mi się wydaje. Tam pokazałem z grubsza, jak ja to robię i w darmowym, i w płatnym programie, więc na pewno wyciągniecie wnioski. I powiem wam z ręką na sercu, żeby nie było, tu gdzieś jest serducho chyba, chociaż z lewej strony bardziej, nie, tu jest serducho, że w każdym darmowym programie dacie radę odwzorować taki sposób cieniowania. Oczywiście ja tam nie uczę, jak się poprawnie cieniuje, tylko jak ja to robię. Jeżeli chcecie coś podłapać, jeżeli chcecie wyciągnąć wnioski, nauczyć się po swojemu, to sprawdźcie sobie te materiały i po prostu wyciągnijcie wnioski i tyle. Jeżeli też dotarliście do tego miejsca, możecie dać hashtag wesele, bo za to przypinam zawsze serduszka w komentarzach, więc jeżeli chcecie mi pomóc podnieść statystyki i zebrać serducho, to zapraszam do komentarzy. Dobra, bo gubię wątki. W każdym razie niskie krycie 30-40%, nawet chyba 25% potem. Twardy pędzel, bo chciałem to zrobić cel shadingiem, nie chciałem robić żadnych rozmazanych, semi-realistycznych cieni, nic z tych rzeczy. Chciałem mocno taki komiksowy, mroczny, ciemny look, szczególnie na tym garniturze u Kruszwila, który zrobiłem lekko granatowy. Swoją drogą Kruszwila też zrobiłem w ten sposób, żeby przypominał bardziej tego Kena od Barbie, bo chciałem, żeby był taki bardziej męski, mocno zarysowana szczęka, kwadratowa, oczywiście czoło trochę wyższe niż zwykle, oczy bardziej zwężone, bardziej smukłe, nos bardziej kwadratowy, buzia delikatnie szersza, zęby bardziej wystawione, bo to jest taki syndrom takiego faceciska z komiksów, żeby mocno zarysować szczenę, powiększyć zęby, wszystko zrobić takie bardziej in your face. I myślę, że to jest całkiem spoko. Oczywiście wzorowałem się na zdjęciu z Instagrama, aczkolwiek no tak jak mówię, trochę go postarzyłem, trochę go tak jakby umięśniłem, umiejscowiłem go trochę w starszej odsłonie samego siebie. Może w ten sposób, mam nadzieję, że go dalej przypomina, chociaż mi się wydaje, że jakby no ma taką charakterystyczną twarz, że się to od razu kojarzy z nim, niezależnie od tego, jak go narysujemy. Kiedy całość przecieniowałem już takim bordowym, brązowawym kolorem, też się często mnie pytacie o heksagony, ja nie mam pojęcia, ja po prostu biorę kolor, ustawiam tyle. Jeżeli robię ciepłe cieniowanie, dodaję zimne światło i odwrotnie, dodaję ciepłe światło, czy jakimś żółtym, złotym, jakimś takim pomarańczem, czy nawet czerwienią czasami ocieplę, chociaż częściej jest to żółty, pomarańczowy, to wtedy dodaję zimne cieniowanie jakimś niebieskim, granatem, czymś podchodzącym pod czerń, ale nigdy nie czarnym, bo nawet prosty temat, jeżeli weźmiecie kartkę papieru, położycie coś na kartce papieru, to cień, który padnie, zawsze będzie lekko niebieskawy, lekko taki bordowawy, w zależności od tego, jakie macie oświetlenie w domu. Więc to jest bardzo cenna uwaga i wniosek, który trzeba wyciągnąć na pewno na początku, żeby nigdy nie cieniować czarnym. Ja to kiedyś robiłem, te prace są brudne, ubłocone, wyglądają jak totalne gówno potem. Kiedy miałem już dodane cienie, dodałem sobie lekkutkie światło. Oczywiście skopiowałem potem ten cień, zamazałem go delikatnie tam, gdzie nie było trzeba, żeby zrobić dwustopniowy cień, bo ja nie robię tak, że dodaję podwójny cień, tylko kopiuję poprzedni cień i wymazuję tam, gdzie go nie chcę. Tak jest szybciej, prościej, bezpieczniej i wtedy te prace trwają dużo, dużo krócej. Bo często się pytacie, ile ja godzin robię taki projekt, bo inaczej, ludzie z branży, artyści, rysownicy, animatorzy mówią mi, że taki projekt robią od 10 do 30 godzin na przykład. Tam 15-20 godzin to jest standard na tyle postaci. Ja cały projekt od A do Z z animacją zrobiłem w 5 godzin 20 minut, dokładnie tyle mam nagranego materiału, nagrywałem każdą sekundę, więc 5 godzin na taki projekt to jest chyba dobry wynik, wydaje mi się.
Nawet nie to, że jakoś raszuję, po prostu przychodzi mi to tak płynnie i tak sprawnie, że to jest nawyk już, to się samo dzieje, nie? Gdy miałem wszystkie elementy podzielone, doświetlone, porobione filtrami i tak dalej, kolorystyka dopasowana, pododawałem do obiektów inteligenty, czyli zapisałem sobie, tak jak mówię, parę, lewy tłum, prawy tłum, tło, cieniowanie, bla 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 bla. Dodawałem wszystko do After Effectsa, tam przeniosłem sobie na stronę, oczywiście to wszystko było w 4K, więc to było wszystko 3840 na 2160, tak mi się wydaje. Zmniejszyłem wszystko o połowę, żeby było 1920 na 1080, czyli Full HD dopasowane do YouTube'a. Zacząłem dodawać efekty, jakieś green screenowe światła, jakieś particlesy, pyłki kurzu, wrażenie bokehu, kiedy bokeh to są takie okręgi, które są lekko rozmazane. Często się to robi przykładając po prostu coś do obiektywu przy robieniu zdjęć, aczkolwiek można to też wykonać tak jak ja to robię filtrami. Więc przygotowałem sobie wszystko, pociąłem sobie elementy, dodałem taki efekt jakby zoomowania, aczkolwiek zrobiłem tak, że tłum lekko się wcześniej zoomuje niż tło, natomiast cieniowanie pod nimi też się rozmywa bardziej, żeby tam z tym tłem się zmieszało. Te ribbony zwisające lekko się bujały i zbliżały się do nas. Chciałem tam dodać balony, ale to było totalnie zbędne, bo wymyśliłem sobie, że to będzie mroczniejsze. Przez te maski chcieliśmy uciągnąć taki efekt takiego mroku, takiego domysłu, żebyście wy się cholera zastanawiali, co to jest. Wiecie, bo to jest niby o gatunkach muzycznych można gadać wszystko, ale coś, co jest w tle, musi się podobać ogólnie większości ludzi. Tak stawiamy, że okładka, obraz, cokolwiek, co ma być zaprezentowane z muzyką, musi się podobać większości ludzi. To jest chyba trudniejszy orzech do zgryzienia, bo muzyka to jest gusta. Jeżeli chodzi o sztukę, również są gusta, aczkolwiek tutaj bardziej to samo może się podobać zarówno osobie, która lubi disco polo, jak i osobie, która lubi hip-hop, nie? Mogą się mniej więcej tą samą stylistyką obrazu zainteresować. Więc postawiłem na to, że będziemy zoomowali wszystko, para młoda będzie się zoomowała bardziej i wszystko za nimi będzie się zaciemniało, żeby ten bokeh bardziej pokazać. Trochę jak na scenie, kiedy filar światła oświetla nam daną osobę tylko w teatrze. Coś takiego, wiecie, na pewno znacie to z bajek, z filmu, bądź z teatru samego w sobie, jeżeli chodziliście. Potem filtry, przekolorowania, dodanie jakichś bajerów, oczywiście wysmufowanie tego wszystkiego, żeby to się oddalało i zbliżało z powrotem do swojej pierwotnej postaci, zlupowanie wszystkiego i w ten oto sposób macie gotowy loop animacji, grafiki, rysunku do nowej piosenki Kruszwila, bądź Disco Marka, bądź po prostu Marka, którego serdecznie pozdrawiam i dzięki za zajebiste kolejne zlecenie, z którego powiem ci szczerze, nie wiedziałem, że wybrnę, bo mieliśmy tak krótki deadline, że się zmartwiłem i <laughs> obawiałem się, nocka tam była zarwana. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dawno nie było making offu, tutaj aż 3 programy, bo był After Effects, był Animate i było Premiere Pro, więc trochę było do oglądania, trochę było do kombinowania, trochę wam też przybliżyłem, jak ja to wszystko robię od A do Z, żeby potem zrobić animację. Też jeżeli chcecie, mogę zrobić poradnik, jak zanimować wasze zdjęcie, bądź jak zanimować wasz rysunek, żeby przyciągał wzrok, żeby to było proste, przyjemne, bezpieczne i przede wszystkim podstawowe, żeby każdy mógł to naprawdę wykonać bez jakiejś mega ogromnej wiedzy o wszystkich tych trzech programach. Oczywiście mogę też to zrobić w darmowym programie, aczkolwiek w tych płatnych będzie mi to lepiej wytłumaczyć.
Bo z nimi żyję na co dzień. Dzięki wam piękne za oglądanie, mam nadzieję, że nie jesteście źli, że dzisiaj nie było paspartu. Jutro będzie paspartu o 16:30, więc ustawcie sobie przypomnienia, ustawcie sobie kurcze budziki, telefony, wszystko, pagery. Panowie prezesi, panie prezydentki, co ja teraz właśnie powiedziałem? W każdym razie wiecie, o co chodzi. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia jutro i w każdy wtorek, czwartek, piątek i sobotę o 16:30 na tym kanale. Ja byłem Prozure, wy byliście wy. Mam nadzieję, że subskrybenci tego kanału i prozuraki. Dzięki, do zobaczenia jutro. Cześć!